No, dzisiaj mamy 12 maja 2017. Ja tak sobie na dworze przyszedłem, porobiłem trochę w ogródku. O, to jest moja śliweczka, którą zasadziłem. A tam jest dalej gruszka. To jest moja gruszka. Ta śliwka była zasadzona w tamtym roku i już miała miskę śliwek. Także dzisiaj 12 zabrałem się wreszcie za porządki w ogródku. O, chciałem pokazać, jak pięknie posprzątałem w ogródeczku. Tutaj idziemy. Dzisiaj spokój, żadne auta nie jeżdżą, bo coś tam robią na ulicy. Tam zaszperowali ulicę, także mam spokój fajny. O, co sobie troszeczkę zrobiłem z tym namiotem, z tym z ławeczką i parasolem, także teraz mam lepiej. A, tutaj się muszę pochwalić. W moim ogródeczku. To jest mój ogródeczek. Halinka tam położyła jakieś kwiatki, o. Pełno kwiatków. Tutaj gości miałem tam kubki położone. O, i to jest mój drugi. O. <laughs> Tu tylko można przyjeżdżać dzisiaj rowerami. O, jakaś pani przyjechała. Tam.